Siema, Dwa Szkła z tej strony. Po krótko długiej przerwie, miesiąc czasu mnie tu nie było, wjeżdżam do Was z aktualizacją. Pokażę Wam, co się dzieje, jak wyglądają akwaria. Dawno tego nie robiłem. Poopowiadam coś przy okazji, co, jak, z czym się dzieje. No i, no i przede wszystkim pokażę wizualnie, zobaczycie, co jest w dwusetce, w trzydziestce, w parapeciaku, <clears throat> jakie są plany i no i tyle. Jeśli kogoś wnerwia to, że są takie przerwy, to ja przepraszam, ale przerwy w nagrywaniu filmów są spowodowane tym, że nie mam po prostu czasu, jestem w domu tylko na weekendy i no i po prostu nie mam za bardzo kiedy tego wszystkiego ogarniać, bo mam jeszcze tutaj też pracę w, w okolicy, a poza tym jeszcze trzeba ogarnąć te swoje zbiorniki, więc nie ma za dużo, za wiele czasu, no ale mniejsza, pewnie nikogo to nie interesuje. Yy, Chodzi mi o to, że wszystkie akwaria są przed podmianą, więc, że tak powiem, można zobaczyć, jak to wygląda. Yy, Nie takie wypizdrzone, takie eleganckie do filmu, że tak powiem. Wszystkie akwarium będą przed podmianą, przed jakimikolwiek pracami, więc tak to wygląda. <clears throat> Rotala cięta tydzień temu i już się kładzie. Także rotala tutaj po prostu rośnie jak na drożdżach. Poza tym tutaj widać, o tu, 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 to przyszło aż z tamtego narożnika. To jest ten Echinodorus, którego ja kupiłem i on przylazł aż stamtąd. Po prostu metr akwarium przelazł sobie pod spodem, pod tymi kamorami, korzeniami, pod wszystkim i wyszedł, wylazł tutaj. No, trochę mnie wnerwia to, że już ten trzeci plan zaczyna mi wychodzić na pierwszy plan, ale trudno, no tak już to chyba będzie. Yy, po prostu to akwarium już też prosi się, żeby coś w nim pozmieniać, żeby zrobić w nim coś nowego. Yy, ktoś mi ostatnio napisał, że chyba te, te moje dwieście trochę stanęło, że już się nie rozwija. No słuchajcie, <clears throat> moim zdaniem w każdym akwarium, w którym się szczególnie nie grzebie, jest taki moment, w którym to akwarium po prostu przestaje się szczególnie rozwijać i rozrastać. Tym bardziej, że mm, musicie brać pod uwagę to, że ja starałem się nie zrobić tutaj y, jakiejś boruty i po prostu puścić to aż do tego stopnia na dziko, żebym ja tu ryb nie widział, bo gdybym, podejrzewam, nic nie robił, to tak by było. Ja przycinam te mikrozorium, ja przycinam trochę nawet yy, i yy, anubiasy, czy, czy mchy, to wszystko to tam, wiecie, staram się to trzymać w jakiejś tam ramie. Yy, jedyne, co mi stanęło, <laughs> to źle zabrzmiało. Yy, jedyna roślina, która stanęła w tym akwarium, to jest zdecydowanie, yy, nie, nie jedyna, dwie. <clears throat> To jest yy, ta Balansae, kryptokoryna i na pewno to już dawno temu yy, Aponogeton longiplumulosus po prostu nie rośnie, totalnie nie rośnie. On wypuszcza jednego liścia na miesiąc. Także on się skończył. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że po prostu on musi mieć ten odpoczynek dla tej bulwy, nie wiem, ale nie rośnie. I tak samo zauważyłem, że kryptokoryna Balansae coraz częściej gubi liście niż wypuszcza nowe, więc też ciężko powiedzieć, co tu się dzieje. I szybko o rybach i przechodzimy na następne akwarium, bo to będzie trwało za długo. Co u ryb? <clears throat> Czy jakaś była zmiana w obsadzie? Nie, słuchajcie, ja nie dokupowałem żadnych ryb, ani nic mi się też nie rozmnożyło. Tam co jakiś czas ramirezy gdzieś widzę pomiędzy tymi korzeniami chodzą z małymi, ale to <clears throat> to jest tylko przez chwilę i zaraz tych maluchów nie ma. Ja też szczególnie się nie staram nad tym, żeby te maluchy przeżyły, bo ja po prostu nie mam na to czasu, nie mam czasu się bawić z narybkiem. Chociaż w jednym z akwariów narybek mam. Co tu jeszcze o rybach? Ktoś mnie prosił o film o pstrążenicach. Jak mi się uda dzisiaj, to nagram jeszcze ten film o pstrążenicach i taki, takowy wypuszczę. Bo mam taki już nagrany chyba od dwóch miesięcy, ale ostatnio go oglądałem, nie podoba mi się, muszę to zrobić jeszcze raz lepiej. Yy... Ostatnio też skimmer mój mnie denerwuje, trochę odbija od tematu. Skimmer mnie denerwuje, bo co tydzień, co przyjeżdżam do domu w piątek wieczorem, to skimmer jest wciągnięty pod wodę i mam zarypisty kożuch. <clears throat> To mnie trochę wkurza, ale nie wiem, coś, coś postaram się tam wykombinować, żeby on się nie zapadał. Co jeszcze chciałem powiedzieć o rybach? Jedna pstrążenica mi się wypisała, bo wyskoczyła. Ja nie wiem, jak te ryby to robią. Jest pół centymetra szczeliny pomiędzy szybami i one przez to wyskakują. No po prostu Szał. <clears throat> Nie wiem, jak to się dzieje. Mm. No. A plany na to akwarium? Chciałbym jeszcze w tym roku zrobić restart. Yy, I jeżeli do takiego czegoś dojdzie, to na pewno będzie to restart na większe akwarium. Yy, tylko wcześniej musi być jakiś kontakt z spółdzielnią, bo, bo ja nie wiem, czy mogę. Yy, no, to chyba tyle na temat tego akwarium. Pójdźmy, pójdźmy dalej. No i jesteśmy na parapecie. Yy, tak szczerze, to, to jest jedno z akwarii moich, które mi... Znaczy, w sumie teraz to jest moje akwarium, które mi sprawia najwięcej radości. Yy, chyba głównie z tego względu, że jak wracam na weekend, to nie muszę przy nim nic robić. <clears throat> Nie no, żartuję. Yy, sprawia mi najwięcej radości, bo wczoraj wracając do domu i od razu sobie podszedłem do tego akwarium, bo słońce ładnie świeciło i ładnie było to wszystko widać. I patrzę, a tu narybek gupika, który postaram się później zobaczy-, pokazać wam. To mnie zwykły narybek gupika, który jest po prostu totalnie mm, banalną i totalnie, totalnie taką błahą rzeczą, bo to na to nie trzeba jakoś specjalnie liczyć, to się pojawi prędzej czy później, jeżeli masz parkę gupika. Ale mnie to tak ucieszyło, że po prostu no banan na y, ustach, banan na japie nie schodził mi <clears throat> ca- przez cały wieczór. Mm. Fajnie, cieszę się, że, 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 że coś takiego się tu stało, ale coś jedno zrobiłem źle. Mm, źle w tym akwarium zrobiłem to, że tak bardzo posadziłem dużo roślin tutaj na pierwszym planie i, że tak powiem, z miejsc, z miejsca odgrodziłem sobie widok w głębie tego akwarium, ale z drugiej strony to dało temu zbiornikowi takiej yy, dziczy, yy, a to też mi się podoba, więc w sumie nie wiem, czy źle zrobiłem, czy dobrze, ciężko, ciężko stwierdzić. Yy, wyciąłem trochę wierzby, yy, bo mnie trochę wkurzała, nie chciała się drutować tak jak chciałem ją nadrutować i w sumie lepiej wygląda ta alternatera, która już jest yy, mega wysoka. O, pokażę wam. O, jest, naprawdę jest wysoka. Ma około trzydzieści centymetrów te najdłuższe pędy, także wychodzą fest z tego zbiornika. Jeszcze tutaj też Ludwigia, no i ta mm, rotala słynna, sławna tutaj.
Która po prostu przewiesiła się do parapetu i postanowiła zawrócić do, z powrotem do, do akwarium. Mm, super, to po prostu wszystko mi się mega podoba, mm, tak jak to wygląda. Y, co jeszcze chciałem powiedzieć? Mm, Chyba wszystko. Chyba wszystko. No, rośliny rosną. Co tu dużo mówić, no. I to jest według mnie akwarium bezobsługowe, ponieważ ja tu zrobiłem ze dwie czy trzy podmiany, yy, odkąd istnieje ten zbiornik. Yy, ryb nie karmię tutaj wcale, nawet jak jest ten narybek, one się wyżywiają same i uwierzcie mi, nie wyglądają na wychudzone. Znaczy samica jest wychudzona, ale to z tego względu, że się yy, że się wykociła, nie wiem, tak, nie wiem jak to powiedzieć. Yy, że zgubiła maluchy, dlatego jest chuda. Co tu jeszcze? W sumie wszystko. Lecimy do trzydziestki, do zarośniętej trzydziestki. No i jesteśmy w trzydziestce. Zanim pokażę wam, zanim postaram się wam pokazać całe to akwarium, bo to graniczy niemalże z cudem. <clears throat> Ja już jestem niemalże pewny, że tu stanie coś nowego. Na pewno stanie tu coś nowego o normalnych kształtach. O, czyli nie kostka. Bo kostka to jest według mnie najgorsze akwarium do robienia o nim jakiegokolwiek filmu. Bo ja po prostu nie potrafię złapać ładnego kadru takiego akwarium i to mnie męczy. Czemu z tej lampki kapie woda? Masakra. Eee, Echinodorus. Żabienica. Chyba nikt by się nie spodziewał tak dużej rośliny w tak małym akwarium. Eee, dla mnie też to jest absurdalne i nie polecam, eee, ale to mm, nie miała być roślina do tego akwarium. Yy, wróć. To miała być roślina do filtra, który będzie zamontowany na tym akwarium. Yy, o co mi chodzi? Yy, zleciłem pani szklarz yy, do zrobienia pewnego rodzaju filtr ze szkła, który będzie zamocowany z tyłu i będzie pełnił rolę kaskady i jednocześnie filtra hydroponicznego. I wszystko było dobrze, tylko że gdzieś tam plan spalił na, na panewce z tego względu, że ja po prostu nie mam czasu tego zrobić, ale kiedyś to zrobię i w ogóle, i w ogóle.
I ten Echinodorus miał bardzo ładne liście nadwodne. No i ja go tak wsadziłem do tej wody, on wystawał tymi liśćmi, ja wiem, na piętnaście centymetrów ponad taflę wody tego zbiornika. No i ja zadowolony, że on tak sobie będzie rósł i że ja go później z tego akwarium przesadzę do tego filtra hydroponicznego i on będzie tam pięknie wyglądał, kwitł, rozrastał się i jeszcze Bóg wie co. Tak było przez chwilę, przez trzy godziny, a później liście zaczęły się przesuszać i po prostu Echinodorus te liście nadwodne miał do wycięcia. Teraz jak widać ma raz, dwa, trzy, cztery liście podwodne. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że, bo ma niedaleko do tej tafli wody, mam nadzieję, że wypuści liście nadwodne i wtedy będę mógł go faktycznie w takim filterku wykorzystać. Eee, tylko że ten filterek, jeżeli będzie użyty, to on będzie użyty już w tym nowym akwarium. Eee, chciałbym tu postawić coś, nie wiem, bo ta szafka ma dosyć sporo miejsca i chciałbym postawić tu coś w okolicach, ja wiem, siedemdziesięciu litrów. I to może już niedługo, bo ta trzydziestka musowo musi być zrestartowana. No. To przenieśmy się na ten yy, brzydki, yy, ale główny kadr. I co? Piękne akwarium, nie? Ta. E, może zacznijmy od dołu. Eleocharis niezmiennie, tak jak wsadziłem go do tego akwarium, tak on niezmiennie w takich kępkach jest. Z braku światła po prostu. Mech powoli, ale rośnie. Anubiasy rosną, nawet całkiem nieźle. Mam nawet jednego takiego, który tak spokojnie jednego liścia na tydzień wypuści. Są dwie bucki. Rosną. Nie widzę tego wzrostu, ale rosną. Mikrozorium, ono akurat coraz słabiej. Rotala, tak jak kiedyś miałem tu piękne kiście po prostu rotali, to tak już nie jest. Coraz słabiej ta rotala rośnie z braku światła.
Jedna, jedyna roślina, która tutaj pięknie rośnie, jest nią walisneria. Walisneria, którą po prostu nienawidzę za to, jak ona, co ona zrobiła z tym zbiornikiem. Posadziłem tutaj dosłownie jedną szczepkę i tutaj dla wszystkich fanów Ady Amazonii, jeżeli chcecie mieć akwarium na Adzie, nie sadźcie tam walisnerii, bo ona uwielbia to podłoże. Do tego stopnia, że jak wsadziłem jedną szczepkę w dwusetce w piasku, to ona doskonale wiedziała, w którą stronę wypuścić rozłogi i puściła je dokładnie w stronę Ady Amazonii. Nie w jakąś inną tam przeciwną stronę, tylko właśnie tam. No i ta walisneria to po prostu zagłuszyła tutaj wszystkie rośliny, jest poskręcana. Ja tu podmianę jak robię, to po prostu jak schodzi poziom wody, to tak do połowy to jest sama walisneria, to nic nie ma więcej, nie? Jest tam też na korzeniu Hydrophila pinnatifida, rośnie i ja nie wiem, czemu ona tutaj rośnie, a w dwusetce się topi. Nie mam pojęcia. Co wam jeszcze powiem? Że jak raz wyrwałem jedną z walisnerii, to miała dokładnie, szkoda, że zdjęcia nie zrobiłem, ale dokładnie miała półtora metra długości. E, najdłuższe liście tej walisnerii. Także sobie wyobraźcie, że te zwoje tutaj tych, tych liści to jest po prostu e, masa tego. To są, to są cały pokój bym sobie wyłożył tą walisnerią tak wzdłuż. Tyle tego jest. Jeśli chodzi o krewetki. Krewetki się mnożą, ale widziałem kilka trupków z tego względu, że jest gorąco, no i jest to jak jest. No i oprócz krewetek były tutaj pięć wpuszczonych Corydoras habrosus. Nie wiem, jaka jest nazwa polska, na pewno Kirys, ale jaka jest, jaki jest drugi człon nazwy, to nie pamiętam. No i było pięć tych korydorasków habrosusów, zostały chyba dwa. Jeden nawet tutaj pływa sobie przy tej walisnerii właśnie. I no i w sumie to tyle, no. Pełno ślimaków. Podmiany raz na dwa tygodnie. No i ja chcę tu zrobić już coś nowego, bardzo chcę. A i jeżeli ktoś ma dostęp albo wie, gdzie dostać takie płytki z lawy wulkanicznej, takie płyty normalnie, bo widziałem, że są używane do tych piaskospadów czy coś takiego. Jak ktoś wie, gdzie takie coś kupić, taką płytę, takie plecy tych, tych piaskospadów, to proszę bardzo o kontakt, bo mi coś takiego jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebne. No. To chyba tyle. Zaraz Wam porobię jeszcze jakieś zbliżenia i to będzie finito. No to trzymajcie się, siema.
Misa, Misa.